Cześć, witajcie, z tej strony znowu Opera, a przed sobą macie kolejny odcinek operacji i Blue Estate. Grę podobną bardzo do tej, która wyszła dosyć niedawno, czyli Rambo, gdzie jest to gra bardzo arkadowa, jest to strzelanka arkadowa, gra akcji, w której w zasadzie nie poruszamy się z własnej woli, a jedynie obserwujemy to, co robi postać, bez wpływu na jakikolwiek, na jakąkolwiek rozgrywkę, na, na jakikolwiek początek, porządek rzeczy. To dlaczego ta gra może kogoś zainteresować, dlaczego w ogóle ośmielam się ją pokazywać? Ano dlatego, że po pierwsze jest strzelanką i dla fanów strzelanek pewnie będzie czymś ciekawym. Po drugie walimy tutaj praktycznie same headshoty, ponieważ jest to gra oparta na em, boksowym systemie celowania, tak jak mamy to w mm, Counter-Strike'u, gdzie wystarczy, że przycelujemy trochę w głowę, no i już mamy headshot. Także ym, dla ludzi, którzy są niewymagający i wystarczy im ganianie celownikiem po mapce, po mapie bitowej, którą widzą przed sobą, czyli po ekranie, i zbieranie punktów, ponieważ niczego nie odblokowujemy poza kolejnymi rozdziałami gry, no ale to logiczne, że skoro przeszliśmy wcześniejszy wątek, to dostaniemy dostęp do kolejnego. To jeżeli nic poza tym was nie interesuje, to to jest specjalnie gra, gra dla was. Po drugie, bardzo ciekawą rzeczą jest to, że gra jest prześmiewcza, jest bardzo komediowa, teksty zwalają z nóg, a często są także tak śmieszne, że nie jesteśmy w stanie utrafić w głowy przeciwników. Niestety gra ma to do siebie, że jej poziom trudności nie nadaje się na moje tak naprawdę zdolności strzelnicze, ponieważ nie jestem zbyt dobry w tego typu strzelankach. Ja jestem bardzo fanem Quake'a i Unreala, gdzie rzeczywiście mogę z bazuki lub granatnika celować do przeciwnika. Strzelanie z biodra albo z jakiegoś pistoletu, karabinu, gdzie muszę trafić w głowę, by osiągnąć jakiś tam specjalnie konkretny wynik, no nie jest moją najmocniejszą stroną. I tak, pokażę wam kawałek rozgrywki. Pierwszy jej rozdział, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. I tak jak mówię, gra bardzo mocno stawia na fabułę, jest to w ogóle opowieść taka czysto filmowa, kinowa, filmów z lat siedemdziesiątych, jak Kojak na przykład, nie? Oczywiście cały czas gdzieś tam nasz bohater, jak i twórcy gry zagadują do nas typu em, no skoro nie chcesz tego słuchać, to zmutowaliśmy to specjalnie dla ciebie. Takich kilka rzeczy.
They say nobody walks in the City of Angels, but she had legs that went all the way down to the sidewalk and up the stairs to my office. She rolled inside like the morning fog, moist and mysterious, and a little bit chilly. The one look in her eyes, and I knew things would be heating up fast. I said, "What do I call you?" And she answered,
Cherry Pops?
Something told me it wasn't her real name. Then she started blubbering about some cool cat named Vincent who'd split the scene, leaving Cherry with a broken heart and the kind of deep, aching void only a good heart.
Narratorem tej gry w ogóle całej jest, no właśnie, powiedzmy, że detektyw, jednak jest to zwyczajnie gracz, który się wczuł.
Little Mister Rica. See, Cherry danced the mobbed up Sunset Strip joint called the Smoking Barrel, and the boss, Tony, was the one and only son of Don Luciano. Capo di Tutti, Tutti di Capi di Tutti Frutti Capo di... What? He, he was the West Coast Cosa Nostra boss, and he was freaking bad. Oh, I'm sorry, where was I? Oh, right. Anyway, turned out Cherry's massive pendulous skills come to the attention of Kim Bong and Jim Bong Sik, proprietors of an even shadier L A flesh palace known as the Twin Dragon. So when the Smoking Barrel's top stripper disappeared one night, Tony Luciano knew just where to look.
A lepsze jest to, że nasz bohater co jakiś czas poprawia sobie grzywkę.
Tony Luciano had hired Vincent to Tony's heels and rented the sights of his gun. He'd given him the nightclub to run to get him back on the high road. But Kim Bong Sik had kidnapped my client Cherry Pops, the only human.
Trochę wam to podgłośnię, bo wydaje mi się, że możecie tego nie słyszeć. Powiedzmy, że coś takiego. Dobra, <laughs> niech tak będzie. Gra bardzo mocno stawia na narrację, jak i na udźwiękowienie, także powinniście to słyszeć, jeżeli nie będziecie mieli okazji w to zagrać.
Tony Luciano never warmed up to it, and Tony couldn't even spell negotiation.
All right, any one of you that speaks a word of English, Tell them loopy twins you work for that I'm here for what's mine. Oh, did you hear me? I said, bring me Cherry Pops, or this Desert Eagle's gonna say it louder. One, two.
Diplomacy and tolerance weren't numbered in Tony's talents. He liked to shoot first and ask, well, he just liked to shoot. He wasn't much for questions.
You hear me now? <laughs>
Strzelamy po jajkach oczywiście, żeby mieć jak najwięcej punktów. No i naszemu bohaterowi, jak mówiłem, opada non-stop grzywka.
But for Tony, finding Cherry on his own called for stealth and deduction, and all Tony had were a lot of bullets.
Widzicie, ciężko jest nie trafić headshota, przeciwnicy pojawiają się znikąd. Fabuła nie jest może najmocniejsza. Przedmioty są niemożliwe do rozbicia, przynajmniej w większości. Te wazy naprawdę nie są budowane z tytanu i nigdy nie były. A okazuje się, że w tej grze jak najbardziej. Wiele jednak z przedmiotów, za którymi chowają się, a jednak da się je rozbić, a nigdy mi się tego nie zdarzyło. Wiele z przedmiotów da się jednak rozbić i spokojnie możemy rozwalić większość pomieszczenia, do którego weszliśmy.
The Twin Dragons' main attraction was the famous lounge show with their star girl, Princess Neptuna, had run off with what she hoped was a prince. Anyway, the club was open only to its armed employees while they auditioned a new girl, and the auditions were tanking.
Berta Kowalski, Kowalski, tak.
Whoa.
Czyli mamy tutaj trochę naszej polskości.
What joint is this? This ain't natural. All right, you weirdo creeps. I want to see all your gun permits.
Dla zabarwienia jeszcze tego wszystkiego mamy jeszcze dodatkowo w pierwszej mapce strzelać do tych porcelanowych kotków, w drugiej mapce do kwiatków, a później nie wiem, generalnie nie skupiałem się na tej grze za specjalnie. Tak jak mówię, to nie jest gra dla mnie. W zasadzie nie mamy na nic wpływu. Strzelamy tylko headshoty, tak jak widzicie. Ograniczenie amunicji jest zerowe.
Dead Sea's next.
A jedyna decyzja, jaką podejmujemy, to to, czy gościa zastrzelić wcześniej, czy później. Grę, no gra się jak byśmy byli uczestnikiem e, filmu właśnie z lat siedemdziesiątych o gangsterach i policji. Dużo strzelania, policja jest skorumpowana w większości. E, No, gra się w nią po prostu dobrze. Nie jest to jakaś wyśmienita gra, nie jest to topowa jakaś półka, ale na pewno zajmuje nam czas na bardzo, bardzo długo.
I love my hair, but it's a little inconvenient.
I warto jest sobie pograć, no. Jeżeli ktoś jest akurat zainteresowany taką tematyką, no to się będzie cieszył, tak?
It never stops.
Ja niestety nie przepadam, to znaczy nie jest tak, że nie przepadam za filmową akurat taką zajawką. Bardzo się cieszę, że takie gry wychodzą. Tylko chciałbym, żeby one były raczej w postaci jakiegoś Call of Duty czy coś w tym stylu, bardziej w postaci jakiejś strzelanki, niżeli takiej przeklikiwanki, no bo to ja wiem, to nie jest chyba gra dla mnie, no ale wiem, że jednak są fani takiej gry, no i kiedy zobaczyłem, że rzeczywiście to jest strzelanka, zapaliłem się.
This
No i cóż, zagrałem.
Give me a noise, baby, so I can get to where you are.
Mam nadzieję, że kogoś z was ona zachęci. Jeżeli jesteście fanami, to proszę bardzo, jeśli nie, no ja wiem, warto spróbować.
Now I can see.
Czemu mielibyście nie próbować? Tylko tak jak mówię, musicie się porządnie przed zakupem tej gry zastanowić. Nie jest ona może jakaś tam najdroższa.
At least this hell has a bar. You call that service? Shoot his face!
Jak widzicie, jeszcze mamy dodatkowo jakiś dostęp do quick time eventów, gdzie musimy strzelić w konkretne miejsce. No i odblokowuje nam się jakiś tam slow motion, czy, czy, czy dodatkowa amunicja, czy coś tam, także ta gra jest przepełniona cudami i tak naprawdę, jak dla mnie, jest naprawdę super, no tylko to nie jest mój typ znowu. Ona powinna się ukazać w Nie zagrałbym niż w tej serii. Ale skoro już ją mam, to czemu by wam jej nie pokazać, nie?
Well, hello.
Jak widzicie, gra jest całkiem z jajem, daje możliwości, żeby się pośmiać.
Tylko na przykład chciałbym zobaczyć w tej roli Arnolda Schwarzeneggera, a nie jakiegoś no-name'a z sycylijskiej mafii, ponieważ nie jest mi to potrzebne.
Give me back what's mine, or I can kill you one by one.
Arnold Schwarzenegger ze strzelbą byłby tutaj dużo lepszą postacią na pewno.
<laughs> Wet floor sign, huh?
Najlepsze jest to, że jeszcze możemy sobie włączyć um, Aiming Helper czy coś w tym stylu.
Yeah, you'd actually have to clean this place to get it wet. Oh, Madonna mia! Oh, Christ. Ain't you heard of a courtesy flush? What are you looking at?
To kombo możemy nabijać sobie praktycznie bez końca. Po co? Nie mam zielonego pojęcia. Właśnie o to chodzi. W tej grze w zasadzie nie gramy po nic innego, jak tylko by zdobyć punkty. Punkty, które do niczego nam się nie przydadzą. Nie mamy możliwości jakiegoś tam rozwoju postaci, nie mamy też możliwości jakiegokolwiek e, wpływu na fabułę w ten sposób, ani do kupienia sobie, nie wiem, amunicji, czy startowej broni, czy jakichś tam ulepszeń, no czegokolwiek w zasadzie, więc jaki to ma sens?
Smells like steamed vegetables in here.
No żaden, no więc jaki sens ma granie w tą grę? Poza fabularnym nie sądzę, żeby miało jakiśkolwiek. No nie odczuwam zwyczajnie potrzeby, by zagrać w tą grę. No, no nic mnie do niej nie ciągnie, nic mnie nie kusi już teraz, kiedy wiem, że to jest strzelanka właśnie tego typu.
I need more hair gel. Christ. Hey, this is supposed to be a place for relaxation.
Oczywiście sądziłem, że jest to strzelanka i gdyby... Gdybym wiedział, że jest to strzelanka taka przeklikana, to to jest czysta arkadowa, jeszcze z automatów pozycja, której tam akurat no nie przepadałem za tymi grami. No. Były, było kilka dobrych pozycji.
Oh, this place is riding my last nerve.
W zasadzie to tyle. Chodziło się na P K S, żeby tylko sobie wrzucić pieniążek i zagrać. No, nawet nie pieniądz, tylko tak zwany in-game currency, tak? Czyli żetony, które kupowało się na legalu.
Gra może jest stworzona dla kogoś yy, bardziej jak Patryk Rojo Rojewski. No na pewno nie dla mnie. On lubi się cieszyć z takich gier, gdzie tam wali headshoty, gdzie ta fabuła jest śmieszna, plus podejrzewam, że nie przeszkadzają mu strzelanki tego typu. Mnie wręcz przeszkadzają. No, no, nie są mi potrzebne na rynku z grami, który ma tak wiele do zaoferowania. Skoro ma tak wiele do zaoferowania, to ta gra może dla fanów starych gier, gdzie, gdzie był ten motyw, gdzie tylko się myszką grało i tak dalej, i tak dalej. To, to dla nich jest może to jakaś tam rozrywka. No dla mnie, gdzie ja wymagam czegoś jednak od gry, żeby mnie przyciągnęła, nie jest to najlepsza pozycja. Nie ukrywam jednak, że od biedy, powiedzmy w jakiś tam letni wieczór, gdzie naprawdę nie będę miał co robić, gdzie skończą mi się już pomysły, w co tu zagrać, gdzie skończą mi się gry, a że jestem fanem er pe gów i strategii, to wątpię, żeby mi się skończyły, to wtedy z przyjemnością powrócę do tej pozycji.
I guess you guys ain't getting your French
Teraz jednak, no, nie zachwyca mnie, nie zadowala. Znam lepsze pozycje. Mam też na pewno lepsze pozycje na dysku, lepsze pomysły do rozgrywki niżeli to.
Bartender's here got a real bad way.
To może być zabijać czasu, aczkolwiek no, nawet w ten sposób bym tego nie nazwał. To jest po prostu taka mocna średniawka dla fanów.
You think you can stop Tony Luciano? Damn it.
Ale jeżeli ktoś nie jest fanem, to stwierdzi, że jest to mocno słaba gra. Na pewno tak.
Oh, keep it down, all right?
Zobaczmy, co tu się da jeszcze zniszczyć. Chciałbym na przykład, jak nie lubię horrorów, zagrać w horror
Nah.
właśnie w ten sposób skonstruowany. No, strasznie bym się cieszył, naprawdę.
Tony was his father's biggest shame, dim-witted, loud-mouthed, and hot-headed. He'd burned every bridge he crossed and a few for his family.
Powiedziałbym, że nic mnie jakoś tam w dziwny sposób nie zaskoczy, tak? Albo że zacznę podczas łażenia po korytarzu słyszeć jakiś taki dziwny oddech czy coś w tym stylu.
Uh, well, I never went to one of them fancy lifeguard schools, but if you want out, I can get you out.
Lepiej nie. Nie lubię horrorów ta-, te-, tego typu. A w taki horror akurat bym zagrał bardzo przyjemnie, podejrzewam, by mi się w to grało.
I never should have left politics.
All right then, nice to meet you. They got cabs right on the corner.
To jest kawał ryby, nie?
That looks like where they take the quality permits.
The Six's true origin was shrouded in mystery, but according to my number one informant, Jim Bong Sik had a rap sheet full of murder, graft, and theft, while his twin brother Kim Bong was feared from east to west as a killer of young and old and girls even.
Oh, so these are the real hard cases, huh?
Najlepsze, że nieważne jak cienka jest tutaj zasłona, to i tak musimy najpierw przestrzelić zasłonę i tylko w niewielu przypadkach dopiero zadajemy obrażenia, więc ten, jakby to nazwać z polskiego, bullet velocity, jakby to tak było, jest bardzo nikły. Czy z drugiej strony to dobrze, bo możemy się schować za takim papierowym parawanem i nic nam nie będzie, aczkolwiek no i znowu oczekujemy czegoś lepszego, nie? Przynajmniej ja oczekuję. Jeżeli dla was to nie jest problem, to stanowczo powinniście w tą grę zagrać.
Just hand her over while you still got hands.
Poza tym, jak widzicie, ten model zniszczeń nie jest jakiś najgorszy.
Give me a second to reload and I'm gonna put a hole in your head.
Jak widzicie, całkiem ładnie da się rozbić te wszystkie... O, nie wszystkie. Nie, jednak wszystkie. <laughs> Naprawdę, jeżeli macie ochotę wykazywać się refleksem i obejrzeć sobie naprawdę dobry film gangsterski, to ta gra jest dla was. To jest w stu procentach gra dla was. No. Sprawi wam dużo przyjemności, ponieważ jest tu świetna muzyka, świetna narracja, bardzo dobre sceny i humor. <laughs> Jest naprawdę najgorsza gra. Ona podejrzewam, że jest nawet jedną z najlepszych na rynku tego typu.
My client, Cherry Pops, was the very definition of a femme fatale, feminine and, you know, fatale.
No niestety, mnie ona jakoś nie bawi, nie pociesza, spodziewałem się strzelanki.
The kind of dame who inspired bloodshed and heartbreak, twisting men's hearts till their pockets were empty and their eyes were full of lust. Didn't matter if they were rich, powerful, even dangerous. In the end, they'd all spill their darkest secrets and beg for more.
Tony?
You gotta be kidding me.
Przypomina mi to trochę filmy z Jackie Chanem.
Poor guy. But thank God you're here, Tony. The Sikh Brothers goons jumped me outside the Smoking Barrel just before my shift. I thought I'd never escape.
Well, your day's still coming out of your check.
So what's with the hardware? Is something wrong?
What do you mean something wrong? Ain't you heard the fire and smoke? While you were in here playing Dance Dance Revolution, I had to take out half the Pacific Rim trying to rescue you. Now let's get out of here, Sweet Pea. We got a sunset to ride on into.
No i tak wygląda rozgrywka akurat. Jak widać, z podsumowania nic nie wynika, w zasadzie nic nam ono nie daje, możemy sobie przegrać ten level jeszcze raz, co nie jest nam kompletnie potrzebne. No ale tak jak mówię, jeżeli gra ma fanów, proszę bardzo, spróbujcie, zaatakujcie w ten tytuł, może akurat wam się uda spędzić całkiem dobre godziny. A póki co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale.